W dzisiejszym odcinku z serii Jak to nosić? Biała marynarka. Jak ją nosić, żeby nie wyglądać jak na wiecu politycznym? Tym się dzisiaj zajmiemy. A tak na serio będzie marynarka i do jeansów, i nie tylko do jeansów, i w wydaniu bardziej eleganckim. Także zostańcie ze mną. Dzień dobry, dzień dobry, ja nazywam się Monika Jurczyk, Osa, osobista stylistka, a to jest mój odcinek na YouTube z serii Jak to nosić. Ta seria bardzo Wam się spodobała. Przypomnę Wam zasady. Bierzemy jedną część garderoby, w dzisiejszym przypadku to jest biała marynarka i ja ją stylizuję na trzy sposoby, a Wy zapisujecie się na mój newsletter na www.personalstylist.pl, link macie w opisie pod filmem. Zapisujecie się na newsletter, żeby czwartą stylizację dostać mailem, żeby zobaczyć, co jeszcze wymyśliłam. Oczywiście, jeśli chodzi o to, co ma być w następnych odcinkach, możecie mi wpisywać w komentarzach. Ja biorę naprawdę wszystko pod uwagę, zresztą biała marynarka też jest na Wasze zamówienie. Jeśli chodzi o samą białą marynarkę, no to ja wybrałam taką, którą mam w szafie, dlatego że dla mnie jest to mega ważne, żeby pokazywać Wam, że prawdopodobnie macie coś takiego w szafie. Jeśli macie w szafie białą marynarkę, a jestem pewna, że macie, kto ma, wpisuje w komentarzu tak, podnosi rękę do góry, ja mam, ja mam, a ja pokazuję Wam, jak ją zaaranżować na różne sposoby, prawdopodobnie również z rzeczami, które macie w swoich szafach. Więc pokazuję Wam moje stylizacje, Wy się inspirujecie, możecie dołączyć do mojej grupy na Facebooku S.O.S Pogotowie Stylizacyjne Osy i tam wkleić swoje stylizacje, pokazać mi, jak Was zainspirowałam, co się u Was dzieje, albo ewentualnie jak dostaniecie newsletter, to odpisać mi w wiadomości ze zdjęciem. Ja bardzo chętnie Wasze stylizacje sobie obejrzę. Jeśli chodzi o moją białą marynarkę, to jest marynarka z poprzedniego sezonu marki Everyday Official. Bardzo lubię ten garnitur, zresztą jest też w mojej książce Styl bardzo osobisty, którą nadal możecie kupić w moim sklepie. Jest w takiej stylizacji bardzo eleganckiej na skuterze. To jest marynarka dwurzędowa, ale spokojnie to może być jednorzędówka, to może być marynarka krótsza i też te wszystkie stylizacje będą wyglądały fajnie. Co jest najważniejsze? Najważniejsze są nadgarstki, czyli każda biała marynarka będzie wyglądała lepiej, jeśli pokażecie nadgarstki, dlatego że sylwetka wtedy bardzo fajnie zyskuje na lekkości i też takiej nonszalancji, więc to jest absolutnie najważniejsza zasada stylizowania białej marynarki. Ja postaram się pokazać stylizacje, które nie są jakoś takie super standardowe, Po to, żeby trochę otworzyć Was tę kreatywność i uwielbienie do ubrań i do kreatywnych zestawień. Życzę Wam oczywiście odwagi, a jak nie macie odwagi, to zadajcie sobie najważniejsze pytanie, czyli co najgorszego może się stać, jeśli akurat tak się wystylizuje, bo zazwyczaj na takie pytanie odpowiedź brzmi nic takiego. Pierwsza stylizacja to jest stylizacja z moimi ulubionymi białymi jeansami. To są spodnie, które kupiłam dawno, dawno temu w TK Maxie i jak zapytałam na Insta Stories, czy je kupować, to 90% osób odpowiedziało, że nie, ale ja się jednak uparłam i kocham te spodnie głównie dlatego, że one są po prostu na maksa wygodne. Oczywiście podwijam je trochę, żeby było widać kostki. Na lato, tak jak Wam już mówiłam w którymś filmie, kupiłam sobie biały pasek, żeby te stylizacje były trochę lżejsze. No i co do tego, oczywiście biała marynarka i t-shirt. T-shirt trochę taki, jak były modne w latach 90. Nie wiem, czy Wy też macie takie wspomnienia. Ja farbowałam domestosem moje koszulki, żeby wyglądać bardziej grunge'owo. Tę koszulkę kupiłam w tym sezonie na wyprzedaży w marce COS. Do tego te kolczyki, to jest też polska marka J. Treścińska. Bardzo je lubię. Pomyślałam sobie, że do tego trochę takiego vibe'u lat 90. dodam perełki, ale nie w takim bardzo dosłownym znaczeniu, no bo jednak chciałabym nadal wyglądać jak dorosła kobieta. I do tego wszystkiego moje ulubione file, tym razem różowe. Jak wiecie, ja kocham ten model butów, czuję się w nim sobą, a ponieważ zrobiło nam się tak pastelowo, to dobrałam moją torebkę Chanel, którą dostałam dawno, dawno, dawno temu w Paryżu. Już jest trochę zniszczona, była ze mną w bardzo wielu miejscach na świecie. Zresztą historię tej torebki opisywałam już na Instagramie, jak to było, jak to się wydarzyło, że ona znalazła się w mojej szafie, bo wiecie, że ja bardzo lubię, jak ubrania opowiadają pewną historię. Tutaj ta stylizacja z dodatkami srebrnymi, bo wiecie, że ja ostatnio się waham pomiędzy tym, czy będę nosić srebro, czy będę nosić złoto, tym razem srebro, więc są też srebrne pierścionki. To jest właśnie stylizacja, która moim zdaniem opowiada historię kobiety dynamicznej, która lubi się ubierać wygodnie, casualowo, ale akurat potrzebuje wyglądać trochę bardziej elegancko i dlatego narzuca taką białą marynarkę. Zresztą moim zdaniem biała marynarka to jest taki fajny docieplacz. Lata nie mamy jakoś super ciepłego, więc jak potrzebujecie czegoś, co jest bardziej eleganckie niż kurtka jeansowa, inne niż trencz, to spokojnie można właśnie wykorzystywać Wasze białe marynarki z szafy. Kolejna stylizacja, którą tutaj widzicie, to jest moim zdaniem stylizacja już taka trochę w stylu glamour, trochę w stylu dynastii. No, nie ukrywam, że to jest marynarka, która jest marynarką od garnituru, więc można ją nosić po prostu w komplecie garniturowym. Ja akurat tutaj mam szerokie spodnie, bo to jest też fason, który bardzo lubię. Spodnie mają podwyższaną talię, mocno wydłużają nogi, dlatego pozwoliłam sobie już nie nosić szpilek do tego, tylko wybrałam płaskie buty polskiej marki Marko. Ja zresztą lubię płaskie buty, które mają wydłużony nosek, bo one wtedy wyglądają bardzo, bardzo elegancko. Nie są to buty czarne, tylko ciemnografitowe, natomiast czarne są body. Te body są o tyle ciekawe, że myślę, że spokojnie na spotkanie w pracy można też się w nie ubrać, natomiast nie można wtedy zdjąć marynarki, ponieważ one mają całkowicie odkryte plecy. Dlatego tu pozwoliłam sobie dodać duży złoty łańcuch i uznać, że to będzie taka stylizacja raczej wyjściowa niż do pracy. Do pracy ten garnitur fajnie by wyglądał po prostu z czarną koszulką na ramionczkach i bez tego łańcucha i też byłby ok. Tym bardziej, że ta biała torba, którą tutaj widzicie w tym zestawie, to jest taka torba, że ona może być i casualowa, i do pracy, i na wieczór, jak sobie chcecie. Także no, mam nadzieję, że tutaj ta gra bieli, czerni, złota i trochę grafitu zainspiruje Was do takich stylizacji z marynarką bardziej w stylu glamour, bardziej w stylu wyjście na kolację albo na randkę z ukochanym. I kolejna stylizacja. Myślałam, że będzie to stylizacja taka super zwykła, ale jak już ją zobaczyłam, bo wiecie, ja najpierw ją wymyślam, <laughs> później przebieram się do odcinka i to dla mnie też czasem jest niespodzianka, jak te rzeczy wyglądają. To jest t-shirt, który kupiłam w tym sezonie w Zarze. Ja kiedyś bardzo, bardzo się broniłam przed wszelkimi t-shirtami z postaciami z bajek, ponieważ uważałam, że to jest infantylne. Teraz mi się trochę zmieniło, to po pierwsze, a po drugie lubię w tym t-shircie to, że on jest taki sprany, od razu wygląda, jakby był taki bardziej rockowy, więc to jest fajny kontrast pomiędzy tą fakturą, a no, tymi bajkowymi postaciami na nim, więc bardzo, bardzo, bardzo go lubię i lubię to, że nie jest czarny, tylko właśnie jest grafitowy, dzięki temu jest fajny dla srebrnych typów kolorystycznych.
Więc fajnie, fajnie wygląda. I do tego mam jeans, dlatego że część z Was, jak pytałam, czego nie potraficie stylizować, mówiła, że mam jeans, a dla mnie mam jeans to są takie jeansy, które można stylizować naprawdę na masę sposobów. I tu zaszalałam i wybrałam moje ulubione sandałki na szpilce, więc jeżeli macie sandałki na szpilce w szafie i mam jeans i właśnie jakiś taki t-shirt z napisem, to można spróbować zrobić taką stylizację i oczywiście do tego dodajemy gwiazdę naszego dzisiejszego odcinka, czyli białą marynarkę. Znowu biały pasek, dlatego że tak jak już Wam mówiłam, moim zdaniem te białe dodatki są trochę bardziej letnie niż czarne. Aczkolwiek czarny też nie byłby tutaj wcale taki zły. Tutaj już zrezygnowałam z biżuterii, ponieważ bardzo dużo się dzieje na tym t-shircie. I żeby nie było tak poważniej, żeby to była taka stylizacja z przymrużeniem oka, no to wzięłam plecaczek. <laughs> Niebieski plecak marki Ryłko. Fajnie się skomponował z kolorystyką całego stroju, a znowu jest taki trochę bardziej zabawny i pasuje do podkoszulka. Oczywiście, gdyby dodać tę torebkę Chanel, ona też by fajnie tutaj wyglądała i całość byłaby bardziej elegancka, ale chciałam Wam pokazać jakby, wiecie, różne odmiany tej marynarki, że ona też może być taka zabawna właśnie, z przymrużeniem oka, tak jak cała moda. Chciałabym, żebyście po prostu po tych moich odcinkach inspirowały się i bawiły tym, co macie w szafie. Jak widzicie, w odcinku są same stylizacje ze spodniami. Zrobiłam to z premedytacją, żebyście koniecznie zapisały się na mój newsletter na www.personalstylist.pl, ponieważ, uwaga, przyjdzie do Was stylizacja z bardzo delikatną, zwiewną spódniczką. Jak to zaaranżować, żeby to wyglądało fajnie? Koniecznie się zapiszcie i już w sobotę przyjdzie do Was newsletter z inspiracjami modowymi, w tym z kolejną stylówką z białą marynarką. Przypomnę Wam tylko, żebyście koniecznie napisały mi w komentarzach, po pierwsze, o czym ma być kolejny odcinek serii Jak to nosić, po drugie, która z tych stylizacji Wam się podobała, a po trzecie, jak już będziecie w grupie S.O.S  pogotowie stylizacyjne Osy, koniecznie wyślijcie mi swoje stylówki, pokażcie mi swoje zdjęcia, bo nic mnie tak nie cieszy, jak to, że Wy zaczynacie się tą modą bawić. I jeszcze, jeśli chodzi o odcinek bardzo, bardzo, bardzo dla mnie ważny, to jest odcinek o kostiumach, który był 2 tygodnie temu i zapomniałam tydzień temu już Wam podziękować. Jak opublikowałam moje zdjęcie na Instagramie, gdzie widać moją figurę w całości, czyli widać, że nie jestem super idealna, że mam wałeczki na brzuchu, że no moje ciało nie spełnia wszystkich instagramowych instagramowych standardów. Dostałam od Was tyle ciepła, ile jeszcze nigdy. I to tylko pokazuje mi, że tu na YouTube i na Instagramie i na Facebooku społeczność zgromadzona wokół Osy to jest społeczność wspaniałych, dobrych i wspierających kobiet. Kto jeszcze nie widział moich zdjęć prawdziwych, to koniecznie niech zerknie na mój Instagram. I po co Wam to mówię? Dlatego, że czasem w komentarzach tutaj na YouTube zdarza się, że ktoś pisze: o, ty masz taką idealną figurę, to wszystko na Tobie dobrze wygląda. Nie do końca tak jest. Po to Wam pokazuję te inspiracje, po to pokazuję, że trzeba pokazać nadgarstki, że wtykamy bluzkę do środka, że podwijamy nogawki, żebyście pamiętały o tym, że te sztuczki po prostu działają i że ja też je stosuję. No, żeby wyglądać jak najlepiej. Oczywiście, bo czemu wyglądać gorzej? <laughs> Po prostu. Więc jeszcze raz chciałabym Wam powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, że tu jesteście i bardzo Wam za to dziękuję. Do zobaczenia następnym razem.